Jaka jest przepowiednia wisząca nad Polską? Czy stoimy w obliczu końca i upadku naszej ojczyzny? Od dawna, od stworzenia świata, proroctwa przyciągają uwagę ludzi swoją zdolnością do przewidywania przyszłości. Najbardziej przerażające jest to, że większość z tych proroctw faktycznie się spełniła. Mnisi, odpowiedzialni za ochronę tej przepowiedni, mieli unikalną zdolność do interpretacji znaków i przekazywania wiadomości z zaświatów, co dodatkowo dodawało tajemnicy tej historii. Jeden z mnichów średniowiecznych z klasztoru benedyktynów o imieniu Eustachy miał liczne wizje i dokonywał przepowiedni, które często się spełniały. Wielu ludzi twierdzi, że prorok trafnie przewidział m.in. wybór Karola Wojtyły na papieża i powódź szwedzką. Przepowiednia Eustachego imponuje i jednocześnie przeraża. To również jedna z najbardziej tajemniczych i znanych przepowiedni, niestety przynosząca dobre przeczucia dotyczące losu Polaków. Ale w końcu, co przepowiednia Eustachego ujawnia? Czy ma ona jakieś powiązanie z rzeczywistością, czy jest to tylko mroczna legenda? Dziś opowiem o przepowiedni Eustachego w prosty i jasny sposób. Pokażę, co ta przepowiednia oznacza dla Polski, analizując jej związek z religią, historią i kulturą. Zobaczymy, jak ludzie przez lata rozumieli te przepowiednie i jak może nas zmusić do zastanowienia się nad przyszłością naszego kraju. Mimo że nie jest zbyt często wspominana, przepowiednia Eustachego ma swoje znaczenie. Daje nam wskazówki dotyczące możliwych wyzwań, przed którymi może stanąć Polska w przyszłości i skłania do refleksji nad rolą naszego kraju w świecie. Odkryjmy razem, co ta przepowiednia ma nam do powiedzenia. W kontekście religii katolickiej proroctwo Eustachego łączy się z wartościami duchowymi i podstawowymi zasadami wiary oraz tożsamości katolickiej Polaków. To skłania do refleksji nie tylko nad przeszłością, ale także nad głębszym znaczeniem naszej duchowości i tym, w jaki sposób religia kształtuje naszą tożsamość jako narodu. Mimo że wizje Eustachego zostały zarejestrowane dawno temu, wiele z jego przepowiedni nadal wydaje się mieć znaczenie w dzisiejszych czasach. Jego proroctwa mogą nawet oferować kilka przydatnych wskazówek do zrozumienia tego, co dzieje się teraz na świecie. Eustachy mnich posiadał dar przewidywania przyszłości, a wiele z jego przesłań dotyczyło kwestii takich jak zbawienie, pokuta i interwencja Boża. Niektórzy ludzie interpretują te przesłania jako konkretne proroctwa dotyczące tego, co się wydarzy, zwłaszcza w kontekście doktryny katolickiej. Teraz, patrząc na to, co Eustachy powiedział, możemy dostrzec związki z istotnymi problemami, z jakimi Polska boryka się obecnie, takimi jak suwerenność, uzależnienie energetyczne i konflikty społeczne. Oznacza to, że interpretacja jego proroctw może dostarczyć interesującej perspektywy na obecną politykę Polski.
Warto pamiętać, że Polska, będąc krajem o silnej tradycji katolickiej, interpretuje proroctwa Eustachego w kontekście własnych wartości kulturowych. To dodaje dodatkową warstwę znaczenia do przesłań tego mnicha. Zwróć uwagę na proroctwo. Przepowiadam Tobie, Polsko, że doświadczysz wielu niedoli w nadchodzących wiekach. Dobra Polsko, jesteś szlachetna, wielka i cudowna, ale lekceważysz swoich mędrców królów i przez to, lekceważąc ich, popadniesz w ruinę. Lew północy połączy się z czarnym orłem w ciemnej dolinie i uderzy w ciebie z taką siłą w pierś, że twoje białe pióra zabarwią się krwią. Następnie przyjdzie potężny lew o dwóch głowach, który przyczyni się do twojego upadku. Słońce ukryje się przed tobą i będziesz siedział w ciemności przez bardzo długi czas. Nadejdą wielkie bunty i dużo niewinnej krwi zostanie przelane. Pierwsza część przepowiedni mówi o trudnych czasach, w których pola będą suche, a ludzie będą przeżywać trudności. Wydaje się to być ostrzeżeniem przed problemami gospodarczymi w Polsce, zwracając uwagę na zbyt wielką zależność od rolnictwa lub podkreślając nierówności społeczne. Inna część wspomina o konfliktach między braćmi. To przerażające, prawda? Niestety, wydaje się to pasować do obecnej rzeczywistości, być może wskazując na konflikty wewnętrzne lub podziały w społeczeństwie polskim. W każdym razie przepowiednia Eustachego pozostaje aktualna, przypominając nam o konieczności nauki z naszej historii i nauk naszych przodków. Jednym z głównych zmartwień dla naszego kraju jest upadek moralności. Tak, słyszałeś dobrze. Druga część przepowiedni przedstawia mroczny obraz utraconej etyki i zniszczonych wartości. To bardzo poważne. Bracia zapominający o sobie nawzajem, serca twardniejące jak kamień. To ostrzeżenie wydaje się wskazywać na spadek solidarności, wzajemnego szacunku i miłości w społeczeństwie. Eustachy przewidział czas, w którym duch wspólnoty zostanie zastąpiony egoizmem, a wartości zostaną skażone materializmem lub nawet korupcją. To przerażająca wizja polskiej przyszłości, gdzie pieniądze stają się głównym priorytetem, a ideały prawdy, dobroci i wartości chrześcijańskich są zapomniane. Musimy powrócić do naszych korzeni moralnych, chronić naszą duchowość i zdefiniować na nowo, co oznacza być Polakiem. Dlatego powinieneś dobrze się zastanowić, co dla ciebie oznacza bycie Polakiem. Trzecia część przepowiedni Eustachego dotyczy zagrożeń zewnętrznych. Mówi o chwilach, gdy potężne siły ze wschodu i zachodu mogą zaszkodzić naszemu krajowi. To można zinterpretować jako ostrzeżenie przed możliwymi zagrożeniami ze strony innych narodów. Dziś, w naszym złożonym świecie geopolitycznym, to ostrzeżenie jest wyjątkowo ważne. Polska musi prowadzić swoją politykę zagraniczną mądrze, wzmacniając więzi z sojusznikami i zabezpieczając się przed potencjalnymi problemami.
To przypomina nam, że pomimo naszych różnic wewnętrznych, musimy pozostać zjednoczeni wobec zagrożeń zewnętrznych. Nawet jeśli te słowa nie są dosłowne, ważne jest uznanie, że nasza ojczyzna może napotykać różne rodzaje ryzyk, w tym ekonomiczne. Należy być świadomym tych potencjalnych problemów i działać, aby chronić interesy Polski. Konsekwencje tych zagrożeń mogą być różne, począwszy od utraty suwerenności, aż po bezpośrednie interwencje w sprawy wewnętrzne. Oczywiście części przepowiedni są dwuznaczne, pozwalając na różne interpretacje. Ale pomyśl ze mną, czy one nie wydają się mieć sens? Punkt kluczowy, który podkreśla przepowiednia, to, że oddalenie się od wartości katolickich, takich jak miłość bliźniego, pokora i sprawiedliwość, może mieć przerażające konsekwencje zarówno dla jednostek, jak i dla społeczeństwa. Wspomniana upadek moralny odnosi się bezpośrednio do zaniedbania etyki katolickiej, a wewnętrzne konflikty mogą być wynikiem braku pokoju miłości zgodnie z naukami Biblii. Widzimy to wyraźnie w dzisiejszym społeczeństwie, gdzie wartości religijne często są zaniedbywane na rzecz innych, mniej istotnych. Zapraszam do chwili refleksji. Jeśli słuchasz tego i martwisz się, zrób przerwę na prawdziwą analizę. Przewidziane przez Eustachego konflikty wewnętrzne są już rzeczywistością w dzisiejszej Polsce, z podziałami i napięciami społecznymi, które są oczywiste. Zagrożenia zewnętrzne wymienione przez mnicha znajdują odbicie w skomplikowanej sytuacji geopolitycznej współczesnej Polski. Mimo upływu czasu, przepowiednia Eustachego wydaje się nie tracić na znaczeniu. Wręcz przeciwnie, staje się coraz bardziej istotna w obliczu współczesnych wyzwań. Nauki zawarte w przepowiedni mogą nam zaoferować cenne wskazówki na temat znaczenia podążania ścieżką wiary dla dobra Polski. Eustachy, jako mnich wpisany w tę tradycję, widział w wartościach katolickich takich jak miłość bliźniego, pokora, sprawiedliwość i solidarność, klucz do utrzymania pokoju, harmonii i dobrobytu społecznego. Jesteśmy temu oddani całym sercem. Dzielenie się Słowem Bożym jest kluczowe. Tak więc życie zgodnie z wiarą katolicką okazuje się doskonałą drogą do zrozumienia i urzeczywistnienia wizji Eustachego. Te uniwersalne wartości mogą stanowić fundament dla przyszłości Polski, nie tylko pod względem duchowym, ale także społecznym, gospodarczym i politycznym. Nauki biblijne mają praktyczne implikacje w życiu codziennym, podkreślając przede wszystkim wzajemny szacunek, kluczowy dla budowy zrównoważonego społeczeństwa. Dlatego w świetle przepowiedni Eustachego istotne jest, aby Polska pamiętała o swoich korzeniach katolickich. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, oznacza to, że naprawdę zależy Ci na naszej ukochanej Polsce, więc napisz w komentarzu: Jezus, miłość i nadzieja są z Polską. Mimo wyzwań przeszłości ważne jest, aby zachować i przekazać te wartości przyszłym pokoleniom. Zgodnie z proroctwem Eustachego, w ten sposób zapewnimy dobro naszej ojczyźnie.
Nawet jeśli nie powinniśmy dosłownie traktować tych słów, ważne jest zastanowienie się, co one naprawdę oznaczają. Każdy z nas powinien być czujny, dążyć do moralnego wzrostu, umacniać wiarę i wspierać jedność naszego kraju. Przyszłość Polski jest bezpośrednio związana z naszą zdolnością do stawienia czoła wyzwaniom, jakie historia przed nami stawia. Kwestia wypełnienia tych dawnych proroctw pozostaje bez odpowiedzi, niezależnie od tego, jak zmienia się świat, jak przekształca się kontekst historyczny i jakie naciski odczuwamy na poziomie globalnym. Wiara katolicka, w szczególności, jest jak stały kompas, który pomaga nam pozostać na właściwej drodze, zapewniając Polsce przyszłość pełną nadziei. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszej wiadomości i proszę o pozostawienie lajka oraz udostępnienie tego filmu w swoich grupach na WhatsApp. Amen.